Elo 5 koty, czarne czary, białe mary. Jak panoramix mieszał eliksir siły i wiary, tak ja dostałem pozwolenie na czary. Mianowany księciem, strażnikiem czystej wiary. Poezją z falą słów na wietrze spadam, jak potężna siła wodospadu Niagara. Strumień brzmienia pochłania, głębin głębiej głęboko odsłania nowe wyzwania. Walka wytrwania, dzień po dniu buduje, wzmacnia, hartuje, pomaga, psychika wzrasta, siłą husara wojsko powala. Serce anioła, dźwięk nastroi, nastrojone, w takt ułożone, linijkami, strona po stronie. Opowiem zaklęcie na magiczne emocje, moce, energie emanowane złotem, dobrym ducha dobrem. Wypowiedz je razem równym tonem, twardym, szczerym głosem. Czary na mary, rzucam zaklęcie, zostajesz pojebany. Poczujesz pierdolnięcie, przyszycie i ciary. Rano się budzisz, marudzisz, wstajesz niewyspany. Jeszcze nie wiesz, że za drzwiami, przed oczami chodnik pokryty diamentami. Czary zaklęte w księgę przybite zostały, nieodwracalnie schowane w skały. Dostałeś siłę, energię, moc istnień z mocą wiary. Moc z tobą, z nami, razem ją mamy. Skład jak Hulk, niezniszczalny. Jedność dodaje wiary, wiarą wierzyć w nieznane, wyobraźnią w nieosiągalne. Wiarą wiarę zawsze wierzyć stale, ramię w ramię, kiedy już płaczesz, kopiesz doły. Myślisz, czy życie straciłeś, czy czas w życiu obudziły demony. Do złego złem zło kuszą, trują jak w raju owoc zaciemniony oferują, koszmary detonują, budzą nienawiść, kierują słabościami. Tendencje, że nic nie zmieniamy, nie doceniamy, często nie kochamy. Burzymy zamiast walczyć, dobrym duchem zło trawić, prowadzić zmiany, nie sprzedać duszy, nie zostać przegranym, nie zaznać piekielnej sławy. Granice wyznaczyć, granicami graniczyć, granice od granic, dostać ten zaszczyt, wstąpić do armii, armiołów białej magii. Bronić istnień naszej pani, natury planety, naszej damy. Cieniem w cieniu, cień ciemnej mocy ukrywamy anioły czarnej armii. Na zawsze nieznani ponad granicami, legendarni, niepokonani, niezniszczalni, emanują mocą empatii. Białymi łzami, źródłem białej magii, ponad prawami, żywią się demonami, strzegą, latają za plecami, leczą rany w tle niesłyszalni, prowadzą walki z demonami, z wami, z nami, z tymi, co wybrali przekroczyć na amen ciemną bramę.